Watch me turn this around, take the pain from my life, walk the distance from fair forever. Watch me turn this around, take the pain from my life, walk the distance from fair forever. Watch me turn this around, take the pain from my life, walk the distance from fair forever.
Dramat w Pacyficznym Centrum Nauki. Nieznany mężczyzna wspiął się na szczyt Space Needle i zatknął na szczycie iglicy wielki transparent. Choć znaczenie symboli na fladze oraz tożsamość sprawcy pozostają zagadką, wiemy jedno. Populacja terrorystów Seattle wzrosła.
Sztandarowiec. <laughs> Litości.
Dalsze wiadomości. Czarna seria z udziałem bioterrorystów trwa. Wczoraj nieznany sprawca z zimną krwią zastrzelił z karabinu snajperskiego trzech mieszkańców Seattle. Od czasu, gdy opętany żądzą mordu bioterrorysta zaczął krwawą krucjatę, liczba ofiar wzrosła do dwudziestu jeden. U S T V News mówił Charles Sanders.
Sorry, Delsin, rozłączyło mnie, ale dowiedziałem się, że ten walnięty bioterrorysta...
Tak, wiem. Czy mógłbyś nie używać tego słowa na B?
Którego? Bioter...
Dokładnie tak. Dozowcy wycierają sobie tym gębę, a potem ludzie się nas boją.
Mniejsza o nazewnictwo. Trzeba go namierzyć i zobaczyć sobie na temat Augustin.
I wyssać jego moc.
Okej, niech ci będzie. I wyssać jego moc.
Mówię ci, dam radę.
Na piątej i Pryor znaleźli ciało. Idź tam i zbadaj sprawę. Ale pamiętaj, pełna konspira.
Okej, witajcie, nazywają mnie Samotny Wędrowcy, to jest kolejny odcinek naszej serii inFamous Second Son. I już na początku odcinka oczywiście muszą mnie atakować yy, D O Z.
Spokojnie.
Ale to nic. Weźmiemy sobie dym. No i właśnie dzięki temu jeszcze się uleczyliśmy. No i dobrze, to chyba wszyscy, przynajmniej na razie. Jak widać, musimy jakiegoś bioterrorystę złapać, żeby z niego moc wyssać. Ciekawe, kto to będzie. Czy ktoś miły, czy nie do końca. No nie wiem, sprawdzimy. Kurczę, fajnie się po tym Seattle yy, lata. No, wstawaj, gościu.
Słuchaj, Delsin, na miejscu zbrodni będą policjanci, rozumiesz? Nie dozowcy. Wiesz, stoję za tobą murem, ale zabicie policjanta...
Dobra, dobra, niech będzie. Ustawię fazery na ogłuszanie.
Wow. Neony chyba, tak?
I ten bioterrorysta ma ten moc do tego.
Dobra, zrobiłem to po twojemu. Ominąłem mundurowych.
Dziękuję.
Na cholerę mi supermoce, skoro nie mogę z nich skorzystać.
No, tylko się nie rozpłacz, braciszku.
Wow, co to jest?
Znalazłem ofiarę. To na pewno robota przewodnika. Widać rozmach.
Dobra, cyknij kilka fotek na miejscu zbrodni i prześlij je do mnie. Może znajdziemy jakiś trop.
No, możemy używać naszego smartfonu jako aparatu.
Dobra, przesyłam zdjęcie. Wiesz, że chyba mrugnął?
Jakieś strzykawki, pewnie heroina albo coś.
Masz te swoje rany. Ciekawe, jakich mocy użył sprawca. Ognia, laserów, spalającego spojrzenia. <laughs> O stary, nie pogniewałbym się, gdybym miał taką moc.
Słuchaj, nawet jeśli sprawca jest pierwotnym przewodnikiem, to wciąż nie wiemy, czy uda się przechwycić jego moc.
Wiesz co, jeśli się uda, to moją pierwszą ofiarą będzie ten złamas, który wymyślił ksywkę sztandarowiec.
Bracie, dajże już z tym spokój.
Yy, czekaj, chyba słyszę syreny.
Dobra, sprawdzę to. Okej. Dozowcy ustawili kordon w pobliżu. Kazali policji trzymać się z dala.
To pewnie nasz przewodnik. Sprawdzę to. Ej, Reggie, widzę konwój dozowców jadący na miejsce zbrodni.
Ta, e, trzymaj się od nich z daleka. Najprawdopodobniej będzie się tam kręcić dużo dozowców. Będą strzelać bez rozkazu.
Wow, sorry, że przerywam pogadankę, ale może udało ci się dowiedzieć czegoś nowego o ofierze.
Nie, nic. W bazie danych nic nie ma.
Hm. Jego wygląd sugerował raczej kilka wyroków na koncie.
Właśnie może coś takiego robić, super. Taki mocniejszy atak. Super.
No, ten przewodnik z pewnością ma swój styl.
Znowu fota.
Rokokowo-makabryczny.
No dobra, będę potrzebował...
Niech zgadnę, fotek twarzy i ran?
Jeśli to nie problem.
Proszę bardzo, teraz rany.
To bez sensu. Oberwał w twarz. Dealer narkotykowy, kilometrowa lista wykroczeń. Spróbuj znaleźć jego skrytkę. Może znajdziemy w niej jakieś wskazówki.
Orzesz!
Orzesz co? Jakie orzesz? Wszystko okej, Delsin?
Ta! Jest i nasz snajper, gonię go! Czekaj, czekaj, nie zabijaj mnie!
Ostrożnie!
O, wujek, dobra rada!
Więc dobra, znaleźliśmy go.
Wyluzuj, wyluzuj, jestem jednym z nas!
Tylko kurde.
W sensie, was!
Gdzie ona jest? On.
Zwolnij! Nic ci nie zrobię! Zwłaszcza jeśli nie zwolnisz. Stój! Wracaj! Świetnie. Miło było poznać.
Aż
Nie, zwiał mnie. Szybki jest, nawet bardzo szybki. Cholera, jak przewodnik. Walić laser z oczu, wolę jego moc.
Nie bądź chciwy.
Dziwna rzecz, przy każdym jego strzale neon, który miał za plecami, przygasał.
Pewnie czerpie z niego moc. Wróć do tego neonu. Może coś znajdziesz.
Stary, powinieneś zobaczyć, co ten gość potrafi. Wali jakimiś laserami. Fajnie byłoby umieć jego ciosy i używać tak dymu przed spotkaniem z Augustine.
Dobra, najpierw musimy go znaleźć.
Dobra, jestem na miejscu. Jakieś rady, czego mam szukać?
Wszystkiego, co może nam pomóc ustalić jego tożsamość.
Uhuhu, co my tu mamy? Ten nasz snajper to raczej snajperka.
Zaraz, że co?
<laughs> Szkoda, że cię tu nie ma, Reggie. To najbardziej babskie gniazdo snajperskie, jakie widziałem.
A, to znaczy, że co?
Nie wiem, wyczułem kobiecą aurę na ścianie, napis brand, wypalony dziewczyńskim charakterem pisma. Poza tym chyba najładniej pachnąca kryjówka zabójcy w historii.
Dobra, podeślij mi wszystkiego, co uznasz za istotne.
Ciekawe, kim jest Brent?
No, nie pomogę.
Okej, niech będzie, to zdecydowanie należy do kobiety.
A pamiętasz, co to?
Okej, rozumiem, dlaczego pomyślałeś, że to damskie buty.
Bo to chyba rozmiar gejszy.
Bez żartów. Seryjny morderca czytający romansidła?
Wyobraź sobie, Reggie, że ludzie od czasu do czasu jednak coś czytają.
O, i co? Masz jeszcze coś ciekawego?
Spokojnie, rozglądam się.
No i dobra, to jej cała kryjówka.
O, chyba coś tu mamy.
Musimy się rozejrzeć. To sfo temu fotę zróbmy. O, jakiś gość.
Ta, to faktycznie ciekawe. Może zaryzykuję i spróbuję wyszukać w bazie frazę Brent. Kto wie, może nam się poszczęści.
Kurczę, gdybym dysponował mocą dymu i laserów, mógłbym zrobić pokaz świetlny w dużym pokoju.
Okej, zrobiłeś dobry ze swoich umiejętności.
Wiesz, Reggie, tak sobie myślę o biustonoszach.
To przestań. Poważnie, odpuść.
Jak dorwę Augustine, to najpierw potraktuję ją dymem, a potem jak już padnie, to tak zrobię jej pokaz laserów.
Grunt to mieć plan.
Ciu, ciu, ciu.
Znalazłem coś. Gość nazywa się Brent Walker. Aresztowany za posiadanie dwa lata temu. Dwa miesiące później znaleziono go martwego. Przyczyna zgonu to rana kłuta klatki piersiowej nieznanego pochodzenia. Przesyłam ci adres ulicy, przy której zginął.
Nasza snajperka wyraźnie nie lubi sadzić, palić i legalizować.
No na to wygląda.
Ty, jak to jest? Skoro morduje tylko i wyłącznie handlarzy narkotyków, to dlaczego media podają, że jej ofiary to przypadkowi przechodnie?
E, no i?
Ale D O Z powinno podać do publicznej wiadomości, że ofiary nie były przypadkowe. Że każdy, kto nie jest handlarzem narkotyków, może się czuć bezpiecznie i to by uspokoiło mieszkańców.
Sugerujesz, że co? D O Z celowo sieje panikę? Przecież ich zadanie polega na czymś odwrotnym.
Dobra, czyli nasz przewodnik to kobieta, wow. Uuu, dzięki.
Reggie, musisz to zobaczyć. Nasza błyskawica jest graficiarką i to całkiem niezłą.
Nie zapominaj, że ona jest zabójcą. I to całkiem sprawnym.
Ołtarzyk.
Piękny ołtarzyk postawiła. W sumie, ja wiem, wzruszające.
To co? Może jeszcze uronisz łezkę?
To jej zdjęcie.
Ale nie powinna zostawiać zapalonych świeczek.
Okej.
Stary, Brent, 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 Brent. Jeszcze raz Brent. Tylko jeden Brent w głowie. No, muszę przyznać, że laska potrafi coś niezły.
Dobra, co było jeszcze sfotografować? Aha, tu.
No, to pora na główny punkt programu.
Okej, to już jest kompletne wariactwo.
Czyli tak, y, dziewczyna zamawiała sobie jedzenie i przychodziła poopowiadać neonowemu Brentowi.
Kojarzysz restaurację Olafa przy Alaskan Way? Mają jeden z największych neonów w mieście.
Gdybym miał neonową moc i słabość do wyżerki, to też bym tam wysiadywał. Już tam lecę.
A więc dobrze, musimy chyba tam ruszyć. Krok bliżej do bohatera, no fajnie.
O rany, jak to bosko pachnie. Ech, dlaczego nie skroiłam tych dealerów z kasy? Pieniążki, czemu mnie nie lubicie? Chcę się z wami zaprzyjaźnić. No śmiało, chodźcie.
Spokojnie.
Okej, dzięki za moc neonów. Wow.
O nie, znowu? Skup się, Delsin, skup się jak poprzednio. Szybki jak błyskawica! O nie, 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 nie uciekniesz mi, mam już twoją moc!
Zostaw mnie!
Ale jesteśmy teraz szybcy, super.
Ruchy! Ruchy!
Feth? Ona się nazywa Feth, okej.
Możesz biegać po ścianach?
Super, to jest taki troszkę samouczek swego rodzaju.
Uhuhu! Niezła jazda! Dawaj, Delsin! Tempo! Jak my!
Kurczę, mogę tam... A nie, ona też zeszła na, na ziemię, więc dobrze.
Zasłużyli na to! Potrzebuję jeszcze kilku dni!
Muszę dokończyć pewną sprawę! Nie wracam do K K!
To ja cię nie chcę tam wysłać. Wow, teraz nawet ten łańcuch jest inny.
Nie, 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 nie! Matko, jak no dziewczyno, tak? Spokojnie.
Powiedziałam, że wrócę tam! Nie wracam do K K!
Dobra wiadomość, mam mniej energii. Zła wiadomość, nie lubię ciemności. Szlag, gdybyś odpuściła sobie te próby zabicia mnie, to nie musiałbym rozwalać tych neonów.
Okej, w ogóle musimy teraz rozwalić.
Zrozum, nie trzymam z Augustine!
Bzdura, jesteś jednym z jej robotów!
Ile razy mam ci... Chcę tylko trochę twojej mocy. To wszystko.
Zostaw mnie!
Tutaj zaraz musimy neony jej z, y, rozwalić, żeby nie mogła mocy pobierać. Zostały jeszcze dwa. No to chyba jeden. No właśnie. Został jeszcze tylko jeden neon, o właśnie tam. No i go zaraz rozwalimy, znaczy pobierzemy z niego moc całą. No i dobra.
No dalej, moce, wiem, że tu jesteście. Zaskoczcie mnie. Oj, będę z tego korzystał.
No i dobra, musimy teraz walczyć z Flet. Raczej Flet czy Flet, nie wiem jak się wymówić, no ale dobra. Aj, za ładnie są.
Nie! Ach! Zostaw mnie! Ech! Nie wrócę tam! Przestań! Nie!
Przestań!
Kurczę, mało zdrowia nam zostało. Aj. Okej.
Jako dziecko nie sądziłam, że trafi na mnie, że będę jedną z nich. Moja moc była zaskoczeniem. Rodzice mnie oddali, pomimo tego, że mieli świadomość, co rząd robi z takimi jak ja. Nie wiedziałam, co robić. Mój brat, Brent, chwycił mnie za rękę i uciekliśmy. Życie na ulicach było trudne. Przemieszczaliśmy się z miasta do miasta, ale w końcu poznaliśmy dealerów, którzy wciągnęli nas w swój świat. Dragi. Dragi były wybawieniem. Ale nam wiecznie było mało. Zjazdy były najgorsze. Człowiek musi wtedy walnąć działkę. A kiedy tracisz swój zapas, gdy sądzisz, że ktoś ci go ukradł, dealerzy, dragi, każą ci robić rzeczy, których... O Boże, Brent, co ja...
Uj.
Nie chciałam go zostawić, ale zostałam złapana. To nie było normalne więzienie. Uczyli mnie strzelać, nauczyli jak zabijać. W wypadku i ucieczki byłam już wyszkolona. Dlatego wiedziałam, jak dokonać zemsty. Brent, obiecuję ci, że wypalę twoje imię na ciele każdego zabitego przeze mnie dealera. Żeby już nikt nie musiał cierpieć. Tak, braciszku. Nikt.
Hej, Delsin. Delsin, żyjesz, stary?
Co się stało?
Dobrze się spisałeś. No dawaj, dalej. Chodź. Wstawaj. Ło! Stary, dobrze jest. Spisałeś się. Wiem, gdzie zamknąć tę sukę. Gdzieś, gdzie Augustyn jej nigdy nie znajdzie. Teraz już nikomu nie zrobi krzywdy.
Ej, nie, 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 nie. Ona likwiduje tylko dealerów, stary.
Likwiduje? Delsin morduje dealerów.
A jak myślisz, co ja robię z D O Z?
To, co musisz! Ratujesz swoich współplemieńców!
Nie, stary, puść ją.
Nie, nie ma mowy. To, że oboje macie tę samą przypadłość, nie dar, przypadłość, nie oznacza, że będziemy się litować nad każdym ścierwem. Zawsze stoję za tobą murem, tak? Zawsze. Ale ona idzie do paki. Hej!
Okej, spróbujmy ocalić Flet może. Feth. Nie, ocalimy ją, bo to nie jest zbyt interesujące, bo ona stanie się morderczynią.
Zajmę się nią, okej?
Tak, przecież bycie odpowiedzialnym to twoja specjalność.
Zostaw ją.
Dobra. Mamy pomóc plemieniu, a nie jakimś bioterrorystom.
Jestem przewodnikiem!
Spoko, spokojnie. To normalny gość, tylko nie dzisiaj.
Jasne. Pogadajmy.
No i cóż, uratowaliśmy ją. Starcie z Feth.
Ej, Reggie.
O, co tam? Spotkanie klubu przewodników już zakończone?
Ja tylko chciałem porozmawiać i dowiedzieć się, czy ona nam pomoże, okej? Nie no, mam nadzieję, że nie strzelisz teraz focha, Reggie. Wiesz, że tego nie znoszę.
Ktoś chyba nie powinien chodzić po ulicach.
Zapominasz, że jest jeszcze jeden taki jak ona?
Ty jesteś inny.
Tak, wiem, wiem, wiem. Jestem twoim bratem, który prosi cię o pomoc. I jeśli nie chcesz tego zrobić dla mnie, to przynajmniej zrób to dla plemienia.
Dobra, co mam zrobić?
Dzięki. Muszę przetestować nową moc, a ty jesteś moim człowiekiem od namierzania przekaźników rdzeniowych.
Okej, wysłałem. Znaj moją wielkoduszność.
Dzięki. Dam znać, jak coś zgarnę.
Nie, nie interesuje mnie to.
Bye bye, sfochowany Reggie. Ej, Żarówo, co to za świecące skrzynki, które D O Z wszędzie porozstawiał?
Tak, zdaje się, że mają nas namierzyć.
Chyba wiem, jak je wykorzystać. Mogę zaczerpnąć z nich energię. Zamierzam spróbować z mocą neonu, którą mi sprezentowałaś.
Prezentowałam?
Masz ochotę dołączyć? Może wprowadzisz mnie w arkana nowych umiejętności?
Czemu nie? Sprzątnęłam już dzisiaj dostatecznie dużo dealerów.
Mm, dobra dziewczynka.
Wal się.
Jeden przekaźnik podobno jest na rogu drugiej i Main.
Wiem, gdzie to. Się.
Okej, ale to w następnym odcinku.